Cześć, cześć, siemaneczko. Tutaj Penne dzisiaj wracam do Symulatora Cysterny, nie mogłem niestety nagrywać przez ostatnie kilka dni. A teraz już mogę. No i co? Zaczynamy chyba. Otóż tutaj patrzcie, mamy tutaj. Czekajcie, gdzie to jest? Zajezdnia. O tu. Północna zajezdnia. Zawsze z tej korzystam, a też mam od dawna dzielnicę zabytka. To będzie tam u góry. Miejsce, miejsce parkingowe. Zacznij grę w zajezdni. Dobra. Tu. Sklep. Co ja kupujemy? A paliwo czy żywność? Dobra. To są przyczepy. Dobra. Nie, myślę, że na żywność, bo ja chcę takiego żywność, wiecie, no. Hmm, możemy sobie kolor zmienić. O, o, tak jest spoko bardzo. Oliwka? Nie, taki mi się bardziej podoba, mogę potem zmienić. Kup pojazd. Czekajcie, północna. Tak, kupuję. Dobra, ja tu już chwilę, poczekajcie mi, dajcie, dosłownie. O, to to chyba, co nie? Takie siedem tysięcy. Pół... Dobra, pojazd pierwszy. Nie. Eee, co? A ja chcę... Czekajcie, no to zajezdnia. To. I to tu. O. A mogę przetransportować. Dobra, już zaraz wracam. No więc tak. Dobra, jak to się robiło? Bo już długo w to nie grałem dość. Ale... No dobra, niech im będzie już. Może wy wiecie, jak to zrobić, chociaż pewnie nie znacie takiej tej gry. Ej, ej, ej! Dobra, myślę, że będzie dobrze, jak teraz pojadę.
No. Jedziemy. Już od razu sobie będziemy ładować. To jest taka pro-, typ prostej misji. Ale okej, no. Przejedź, jedź, jedź, jedź! Kurde, nie skręcaj. Jadę tutaj, przystanek autobusowy. Dobra, szybciej jedź, szybciej. To jest teren zabudowany, więc nie mogę pięćdziesiąt na godzinę przekroczyć, dobra. Ja tam nie będę się, wiecie, trzymał takich zasad, czerwone światło. Ja, ale wiecie, to jest, nie wolno walnąć. To by był taki drobny przypał. No to też nie będę czekał, chłopie. Ja nie mogę, jak ja to, jak to, jak to się... Dobra. Bo ja nie wiem, jakim cudem to mi się udało. Coś, mam nadzieję, że dobrze jadę. No tak. O. Właśnie nie. Nie, to nie tak. Dobra, o. Teraz to będzie trudno. Może lepiej jak inną kamerę przyjmę, bo zaraz mi się wydaje, że będzie po... A? Nie. Ja dziękuję, ja, ja dzisiaj nie ma styczki żadnej. Jak ja mam to rozkładować? Dobra, i drodzy. Myślę, że... O. A wiecie co? Dla was to zrobię ręcznego. My sobie skina potem zmienimy. A, strzałkami. O cóż, może... Ale może tak mi będzie lepiej. Dobra. Będę nie mogę się przyzwyczaić. Tak mi chyba będzie lepiej. Ja nie mogę zmienić. O. Dobra. Rozwiń wąż.
I tutaj wbijamy se, proszę. No i jo. Teraz trzeba będzie włączyć, no i aby było tyle. Bo, a potem jeszcze trzeba to dostarczyć. Włącz pompę. Odłącz. No i dobra. Zwiń. I oba jak się ładnie zwija. Yy. No. Zamknij. I wy, i wyjdź, wyjdź. Ruchom. Pokieruję se zero jedynką, o. Więc to się dzieje w realistycznych Niemcach. No tak. Dyskont kredytowy, dobra. Czepi. Co to jest sklep z ubraniami? Taki sklep, że tam nakleili naklejki. Dobra, ej. Trzeba ładowywać już, no. To już tym razem automatycznie zrobię, okej?
Dobra, praco-, dobra, zero uszkodzeń, zero mandatów, to jest chyba moim rekordem. <laughs> Dobra. No i co? W środku nocy, widać tutaj godzina druga czterdzieści. No i co? Do menu głównego. No i co? Tyle. Cześć, ja was, ja tu, tu był Penne. Jutro może coś innego nagramy. No to cześć. Pa.